Siemanko, z tej strony Kaczorek, a dzisiaj porozmawiamy o tożsamości Kojiego Kashina. Zaczynajmy.
忍びの時代は終わる。
Let go, let go. I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a nigga bitch clown to the sea in the back of the new car, no play. Got more loud than a parade.
Prawda została ujawniona w rozdziale 47, kiedy Isshiki Otsutsuki odradza się po tym, jak Koji spala ciało Jigena i zmusza obcego do reinkarnacji. Obcy następnie walczy z Koji i czyta w jego myślach, rozszyfrowując, że jest klonem Jirai, którego Amado stworzył, by zabić wyższego rangą Otsutsuki albo zostawić go po prostu Naruto i Sasuke, by mogli go po prostu dobić. Inaczej ten Jiraiya jest żołnierzem ofiarnym dla większego dobra, ale gdy Naruto wyczuwa jego energię, spodziewamy się, że młodzi bohaterowie Konohy zaatakują i ocalą Kojiego. Na razie cieszymy się, że Jiraiya żyje, dalej nawet jako kopia genetyczna. Naprawdę był sercem i duszą treningu Naruto. Sam Amado udowadnia czytelnikom, że mają jeszcze wiele do zaoferowania światu shinobi. Ryzykowali swoje życie jako szpiedzy i po prostu zasługują na więcej. Ciekawe jest to, skąd Amado również stworzył tego klona i skąd wziął DNA. Ale jeśli Naruto i Sasuke nie przyspieszą swojej akcji ratunkowej, możemy nigdy nie otrzymać odpowiedzi, ponieważ Isshiki zbliża się do zabójstwa Kojiego.